Cześć, zastanawiacie się kiedyś, jak wiercić dziurę w ścianie lub suficie, ale tak, żeby nie być cały w pyle? Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie taki oto dynks. Żeby was nie zanudzać, chciałem zwrócić uwagę tutaj na jeden element. Jest to dziura tworząca podciśnienie, generalnie na filmie zaraz zobaczycie. Jeżeli mówimy o tym, no to sytuacja jest bardzo prosta. Tu podłączamy odkurzacz, a tu jest miejsce, które przykładamy do ściany w miejsce, gdzie chcemy zrobić otwór. Na przykład jeżeli mamy rękę ścianą, to przykładamy to tak. To wtedy będzie dziura. W momencie, kiedy odkurzacz się załącza, to się przysysa do, do ściany. No i w zasadzie będzie przy niej do momentu, dopóki powietrze nie przestanie pracować. Sprzęt jest bardzo fajny, działa zarówno w płaszczyźnie poziomej, jak i pionowej, czyli mam na myśli sufity. Pod tym względem jest ekstra. To jest akurat wyprodukowane przez firmę Festool. Niemniej jednak doczytałem, że generalnie autorem tego typu rozwiązania, jak i samych odkurzaczy Festoola jest firma bodajże Starmix. No dobra, obejrzycie w paru praktycznych użyciach. Ja tymczasem kończę biadolić i zobaczymy się jeszcze na podsumowaniu. Otóż yy, jedna ze znanych firm, konkretnie Festool, wymyślił coś takiego. A że jestem gadżeciarzem, to skusiłem się, żeby wydać parę złotych. I cały trik polega na tym, że jak włączymy odkurzacz i przyłożymy do miejsca wiercenia, to sprzęt się przysysa. Poproszę.
No, sprzęt przygotowany. Mniej lub bardziej. No dobrze. No to robimy pstryk, pstryk, pstryk i może się włączy. Jeszcze raz. Jeżeli chodzi o krótkie podsumowanie tego dynksa, koszt między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt złotych na Allegro, pewnie w sklepach narzędziowych podobnie. Eee, uważam, że jest to najbardziej praktyczne narzędzie, jakie kupiłem w swoim życiu. Naprawdę, czegoś takiego, co zrobiło na mnie taki efekt wow, jeszcze nie widziałem.
Eee, więc gorąco zachęcam, polecam i kto jeszcze nie ma, niech sobie zanabędzie. Też informacja, to jest obrotowe, no, więc można tym sterować, regulować. No co więcej powiedzieć, no po prostu to jest zajebiste, musicie to mieć. Siemano, zastanawialiście się kiedyś, jak wiercić ścianę w dziurze, tfu,